Hej, cześć, witajcie, tu Brono, a to Fable. Kurwa, cięcie. Hej, cześć, witajcie, tu Brono, a to jest kolejny odcinek, siódmy już, z Mafii, w tym odcinku spróbujemy znowu przejść wyścig. No i okej, bierzemy łatwy, wyłączamy sobie uszkodzenia. Stwierdziłem, że spróbuję przejść to na łatwym, żeby nie było, żeby potem nikt się nie czepiał, że przechodziłem na bardzo łatwym, prostym. No i jedziemy, jak zawsze. Tutaj samochód ten po lewej został zdyskwalifikowany. Chwilka. O, już. Musiałem sobie... Sekunda. Okej, tamten samochód to jest chyba ten, przy którym... Fuck, przy którym... Fuck. Fuck, fuck, fuck. Przy którym majstrował tamten mechanik, kiedy mu go zawieźliśmy. No, coś tam mu poprzestawiał i teraz chyba nie wystartował. Dobra. To jedziemy. W poprzednim odcinku, mimo że trwał 45 minut, nie udało nam się tego przejść, ale liczę, że w tym będzie inaczej. Zobaczymy. Na razie jesteśmy na siódmej pozycji, ale ja tam się nie boję o miejsce, tylko o to, żeby nas nie wyrzuciło na żadnym zakręcie i żebyśmy znowu nie wylądowali na głowie. Albo na boku i nie mogli potem się postawić na koła z powrotem. Okej, tu piękny drift. No jednak nie. O, i gdybyśmy grali z włączonymi uszkodzeniami, to już by było po nas. Byśmy skręcili kark i w ogóle wszystko co najlepsze. No ale nieważne. Kurwa no. O! Jednak ma się tego farta. Dobra. O, nie miało tak być, ale nie wyszło źle. Poza tym, że spadliśmy na 11. pozycję, to jest nieźle. Tu się jakiś cwel zablokował. Nie! O! Piękna nawrotka. Tu mu zajedziemy. Wow. Chyba trochę nas wciągnęło w ziemię. Tak mi się wydawało. Wy możecie sobie cofnąć i zobaczyć powtórkę, ja nie. Ale mogę to sobie potem też obejrzeć. Co czasem robię, ale zwykle nie, bo nie mam zwyczajnie czasu. No ale czasem patrzę tam, czy się wszystko dobrze zmontowało i tak dalej. Bo też tych cięć jest sporo w moich materiałach, więc tak. Dobra, 200 prawie na godzinę jedziemy. Kulturalnie.
Niestety musiałem wyhamować, bo się bałem, że wylecę. Ale na szczęście nic się takiego nie stało. O, właśnie, może dzięki mojemu hamulcowi, tak to bym musiał powtarzać wyścig. Dobra, drugie okrążenie, 10. miejsce, zaraz będziemy ósmi, nieważne. O nie, albo i nie. Albo i tak. Hehe. Who's the bitch? Albo boss, wszystko jedno. Dobra, jednak znowu 10, dobra. 9. miejsce, drugie okrążenie i jedziemy. Kurde, tutaj jest się ciężko wyrobić. No ale co za... Oj, chyba w złą stronę z deka skręciłem. O, cholera. Ale nieźle w sumie wyszło. Poza tym wszystkim to całkiem spoko. No, drifty bardzo profesjonalne, jak zawsze. I jedziemy tutaj. Trochę skróciliśmy ten zakręt, więc zdupczyłem znowu. Dobra. Klatki trochę podskoczyły, więc powinno chodzić płynniej. Ściągnąłem sobie Game Boostera. Game Booster, jakby ktoś był zainteresowany i to no teoretycznie ma przyspieszać pracę komputera podczas grania. W sensie można sobie włączyć tryb przyspieszony, tak jakby i powinien chodzić szybciej. No i chyba faktycznie coś w tym jest. Ale to już wy ocenicie oglądając ten materiał, który... No, nieważne co chciałem powiedzieć. Nie było to zbyt mądre, ale ciężko gadać coś inteligentnego podczas takiego wyścigu, gdzie <clears throat> nic się generalnie nie dzieje poza tym, jak wyskakuję na zakrętach, to jestem dosyć statyczny. Ale okej, tutaj mamy masę przeciwników, lepsze przyspieszenie, więc jeśli nie wylecimy tu na zakręcie, a dzięki niemu nie wylecieliśmy, to jest tak jak jest, czyli jesteśmy na szóstym miejscu. Ale już wypadałoby zacząć ich mocno wyprzedzać, jeśli chcemy być... Kurde, jeśli chcemy być... Fuck, fuck, fuck. Jeśli chcemy być na pierwszej pozycji na koniec piątego okrążenia, więc chyba muszę trochę przyspieszać.
O, w sumie fartownie, że w tamten głaz się wwaliliśmy tylnym kołem, bo trochę skontrował i nas obróciło, więc okej. Dobra. Czwarte okrążenie zaraz się zacznie. Zaraz się zacznie. Okej. Profesjonalnie. No co za dupek. Fajnie. Fajnie. Dobra, zdecydowanie trzeba zwiększyć prędkość. Tylko że to jest trochę trudne. Co za syf. No won. Nie no, to tylko w mafii takie rzeczy. Weź O, jaka beczka! Zapamiętajcie, będziecie... O Boże. Będę o tym opowiadał wnukom. Dobra, nieważne. To było bez sensu, jedziemy. Albo i nie jedziemy chyba. Bo właśnie jazda się dla nas zakończyła. Tak mi się... O! Właśnie czytałem sobie w Google i tam... Znaczy nie w Google, tylko na jakimś forum, ale to przez Google'a. I tam było, że jak się naciśnie 0, tylko to musi być na klawiaturze numerycznej, to się automatycznie przewraca. No, wraca się na koła, tylko trzeba potem czekać te 3 sekundy. I jest to w sumie dość pomocne, bo jak potem byśmy spróbowali na bardzo łatwym, to by przeciwnicy nie stanowili problemu, abyśmy sobie spokojnie wracali na koła i byśmy w ten sposób zapewne przeszli wyścig w tym jeszcze odcinku. Więc chyba kiedy to skończę i nie wygram, bo już jestem 12, a końcówka czwartego okrążenia, więc szans nie mam. Wow, fajnie. Fajna tapeta. To tak weźmiemy i chyba nam się uda skończyć to w tym odcinku, który trwa na razie koło 8-9 minut. No, ale chyba nie będę robił takich długich, bo za długo to się wrzuca. Wczoraj to wrzucałem. Wczoraj, bo dzisiaj jest... Jest 16. No.
No, a wczoraj jak to wrzucałem, to najpierw wrzucałem, już się prawie całe przesłało, nawet się chyba zaczęło przetwarzać i mi się zaciął komputer. A przesłałem to strasznie długo. I mi się zaciął komputer i musiałem potem wszystko od początku wysyłać, przetwarzać i tak dalej, dawać opisy, tagi, tytuł zmieniać i w ogóle wszystko tam robić. Więc według mnie chyba lepiej, żeby były materiały częściej, a krótsze. No. Dobra, to nie ma sensu, jest piąte okrążenie, a my jesteśmy 12, więc to sensu nie ma. Ok, pomijamy, bierzemy bardzo łatwy, bo chodzi o to, żebym wam pokazał, jak to przejść i tak dalej, a nie jakieś tutaj robił dzikie rzeczy na ekstremalnym. A też chodzi o to, żeby się jakoś w tą fabułę zagłębić, a nie żebym przez 10 następnych odcinków sobie robił ten wyścig. Więc bierzemy najłatwiejszy i bez uszkodzeń i jedziemy. No, muszę przyznać, że ten program, ten Game Booster to dobra rzecz. Klatki więcej jest zdecydowanie. Ło, jaki nawrót. Więcej klatek, więc polecam, jeśli zamula wam też komputer, tak jak mi. Znaczy, on nie zamula przy graniu, ale zamula przy nagrywaniu, bo jest za bardzo obciążony tam wszystko i trochę nie wyrabia. A z tym Game Boosterem jakoś to idzie. Oh yeah. O nie, za szybko, za szybko. Dobra, się udało. Kolejny punkt kontrolny, kolejny etap do wygranej w tej próbie. Dobra, 180 pykło na godzinę, 195, czas wyhamować STK. Albo spróbujemy takiego drifta. <laughs> Oh yeah. Było blisko. No ale faktycznie na bardzo łatwym oni są dużo mniej wymagający. Co widać na minimapie, bo dopiero tam drugi podjeżdża do tej nawrotki, więc chwila. Okej, jedziemy dalej. Wybaczcie. W sumie nie wiem, czy to słyszeliście w ogóle, ale nieważne.
Dobra, drugie okrążenie, 50 sekund jego i kolejny punkt kontrolny. Zobaczymy. Tym razem powinno się już udać. Tak by się, o fuck, wydawało. Oh yeah! O! Nie, w sumie nie jest źle. No właśnie, i takie robimy tutaj faile, znaczy ja robię w sumie. A jeszcze ich nie ma nawet na minimapie, więc jeśli nie możecie tego przejść, to bierzecie sobie bardzo łatwy, bez uszkodzeń i jeśli wtedy nie możecie, no to jest coś nie tak. I wybierzcie sobie jakąś łatwiejszą grę. Ja to tak sobie mówię spokojnie, ale zapewne sam jeszcze to przyfailuję i mi się nie uda tego przejść, ale raczej nie. Dobra, za chwilę trzecie okrążenie. Jak będzie 200, to zacznę hamować. Już jest dawno, ale jedziemy jeszcze. No, na szczęście hamulce są dosyć niezłe, więc można się rozpędzać. A potem po prostu jakieś kilkadziesiąt metrów przed zakrętem wyhamować mocno i powinno wejść dobrze. W sensie powinniśmy dobrze wejść w zakręt. Właśnie tak. Dobra, ogólny czas wyścigu 4 minuty 10 sekund. Całkiem przyzwoicie. Przynajmniej tak mi się wydaje w porównaniu z moimi poprzednimi jazdami. O fuck. O tak. Jednak odrobina farta też się przydaje, żeby to wygrać. Szczęścia. Trochę trzeba mieć. Ja na szczęście w tym podejściu mam, więc nie ma problemu. A takiego NASCARa zrobimy tutaj. A, i znowu do 200. Chociaż teraz może się to... No i się nie uda. O fuck. No i widzicie, za późno zacząłem hamować i też jakoś wybitnie nas nie wywaliło, więc nie ma problemu.
Dobra, wybaczcie to cięcie, ale już jesteśmy z powrotem. To jest kot. Jeśli słyszycie ten dzwoneczek, to przy obroży. No. Dobijał się do drzwi, no to go wpuściłem, co? Się ma, to trzeba dbać. Jakoś tam. O, dobra. No już za tym razem na pewno to przejdziemy, myślę. Już czwarte okrążenie, a przeciwników jak nie było, tak nie ma na ogonie. Oj. Ale mogą się zaraz pojawić, jeśli będę... Nieźle. Jeśli będę dalej tak jechał. Dobra, przyspieszamy. I za chwilę zacznie się ostatnie okrążenie. Zobaczymy. Okej, czas tego minuta 38, przyzwoicie, jak na mnie. O, chyba zdublujemy. O, tam jest, tak. Zdublujemy ostatniego, czyli 13. Przynajmniej powinniśmy zdublować. I... Fuck yeah. Jeszcze go wpieprzyliśmy w barierki. Więc z czystym sumieniem możemy jechać dalej, bo nie ma tu miejsca dla takich... O nie! Co za fail. Co teraz? Nie, nie, nie! 0, 0, jedziemy! 3, 2, 1. No dobra, jeszcze raz go spróbujemy zdublować. <clears throat> Na razie ważne, że wróciliśmy na tor. No co jak co, ale tym samochodem byśmy chyba za bardzo nie pocisnęli tutaj dolinami i tak dalej. Tym, co mamy po lewej. Tym bardziej, że ten płot się jakoś nie kończy. O nie! O tak! O nie! O! Ile tych było? Lol. A, chyba jakiś bóg. Ciśniemy. Tak, to był jakiś błąd. Nieważne.
Acz było to dość efektowne, trzeba przyznać. No ale kosztowało nas to, że jesteśmy <clears throat> jeszcze trochę przed metą, a już jest czas okrążenia większy niż całe poprzednie, które jechaliśmy. Dobra. I uwaga. Fuck yeah. Udało się. Tommy Angelo. Tutaj widzimy Brubaker 4WD 845 828 setnych i tak dalej. Czas okrążenia nie był najlepszy, ale to nie jest ważne. Następny dotarł dopiero 17 minut po nas, także jest dobrze, skończyliśmy kolejną misję, obejrzymy cutscenkę i skończymy odcinek. Jaki uwalony, ale ważne, że zwycięski.
I knew you wouldn't let us down. You're really one of us. A lot of people made a lot of money at that race today. And you get
Bardzo mi się podobają te kółeczka z dymu, które oni tutaj puszczają.
You should stop by and see Lucas Bertone. He also the head of the pilot, so he wants to repay you too, somehow.
Congratulations, big hero.
Mogłabym mi pogratulować w inny sposób, no ale nieważne. Jedź do Lucasa Bertone. Ja nie wiem, czy to jest ciągle ta misja, zaraz sprawdzę. Dobra, na razie skończymy tą grę. Znaczy ten odcinek. I w następnym pojedziemy do Lucasa Bertone i zobaczymy, co ma nam do zaoferowania. Także jeśli się podobało, to komentujcie, łapkujcie i tak dalej. Subskrybujcie, jeśli chcecie zobaczyć całą serię. To byłem ja, czyli Brono, tak. No. I na razie siema.